W imieniu Fundacji My, Obywatele Unii Europejskiej zachęcam Państwa do korzystania z Europejskiej Blogosfery Obywatelskiej. Wystarczy kliknąć obywatele U E kropka P L. Taką właśnie zajmujemy się tematyką, aby uświadamiać nam konsekwencje naszego obywatelstwa w Unii Europejskiej. Bardzo ciekawą perspektywę proponuje w swoich tekstach profesor Krzysztof Gołata z Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. Prowokacyjnie pyta: plan Marshalla czy Monachium? To w kontekście niedawnego sporu o weto. Albo analizuje teksty tych, którzy są przeciwni Unii Europejskiej. Unia Europejska według nich to pasożyt, okupant, eurokołchoz, nowa wersja Związku Radzieckiego, banda złodziei, aferzyści. Takich słów używają ci, którzy są przeciwnikami Unii Europejskiej w Polsce. Profesor Gołata podjął z nimi poważną dyskusję, ale od strony takiej, którą często się lekceważy. Na przykład analizuje, jakich to słów używa się, aby wzbudzić emocje przeciwko Unii Europejskiej, przeciwko wzburzeniu naszego zaufania do Zachodu. Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, powtarzają przeciwnicy Unii Europejskiej. Czas rozszyfrować te wszystkie zaklęcia, a właściwie klątwy rzucane nam, zwolennikom Unii Europejskiej, klątwy rzucane w twarz. Czas się bronić. Proszę Państwa, czas wymieniać ze sobą poglądy. Nie można machnąć na to ręką. Europejska Blogosfera Obywatelska zachęca Państwa do korzystania ze swoich łam w charakterze autorów. Teksty profesora Krzysztofa Gołaty prowokują do rozmowy, prowokują do zbierania własnych doświadczeń, często takich, które pojawiają się już w komórkach w charakterze memów. Ale wszystkie one tworzą klimat wokół Unii Europejskiej. Wszystkie one świadczą o naszych poglądach, na ile u nas zakorzeniona jest demokracja, a na ile jest tylko powierzchownym spełnieniem formalnych warunków. Profesor Krzysztof Gołata na Europejskiej Blogosferze Obywatelskiej pomoże Państwu znaleźć własny stosunek do tych spraw. Wystarczy kliknąć obywatele U E kropka P L.